Kochani, dziękuję bardzo za przybycie. Fajnie, że widzimy się, dobrze, że widzimy się co roku o tej samej porze o świcie. Poproszę o wprowadzenie tło historyczne. Przypominam, że spotykamy się siedemnastego września, w, uchwalony w dwa tysiące trzynastym roku Światowy Dzień Sybiraka. W dniu, w którym o czwartej rano prawie milion żołnierzy sowieckich przekroczył granicę polsko-sowiecką, łamiąc wszystkie traktaty i umowy, zdradziecko napadając na Polskę w czasie, w czasie apogeum bitwy pod Bzurą, kiedy Polska rozpaczliwie broniła się przed niem-, niemiecką agresją. Proszę o odczytanie pierwszego fragmentu.
Od momentu uderzenia na Polskę Armia Czerwona dokonywała wielu zbrodni wojennych, mordując jeńców, masakrując ludność cywilną. Ocenia się, że w pierwszych dniach ich ofiarą padło około dwóch i pół tysiąca żołnierzy polskich i policjantów oraz kilkuset cywilów. Jednocześnie dowódcy Armii Czerwonej wzywali ludność cywilną do mordów i przemocy. Dowódca frontu ukraińskiego Armii Czerwonej Siemion Timoszenko w jednej z rozpowszechnianych publicznie odezw napisał: bronią, kosami, widłami i siekierami bij swoich odwiecznych wrogów, polskich panów. Największe zbrodnie popełniono w Rohatynie, gdzie dokonano rzezi na żołnierzach polskich i ludności cywilnej, Grodnie, Nowogrodku, Sarnach i Tarnopolu oraz w Wołkowysku, Oszmianie, Świsłoczy, Młodecznie i Kosowie Poleskim. W rejonie Sarn Sowieci rozstrzelali całą wziętą do niewoli kompanię z batalionu K O P Sarny. Razem dwieście osiemdziesiąt żołnierzy i oficerów. W Grodnie doszło do wiązania polskich jeńców i ciągnięcia ich czołgami po bruku. Do dramatycznych wydarzeń doszło także w Chodorowie, Złoczowie i Stryju. W pobliżu Wilna żołnierze Armii Czerwonej rozstrzelali wziętych do niewoli żołnierzy Wojska Polskiego, mszcząc się za opór stawiany w Grodnie. Poddających się żołnierzy Wojska Polskiego masowo rozstrzeliwano.
Nocą z dwudziestego szóstego na dwudziestego siódmego września Armia Czerwona wkroczyła do Niemirówka w Chełmskiem, gdzie przebywał oddział podchorążych. Zaskoczonych we śnie związano drutem i obrzucono granatami. Zbrodnie Armii Czerwonej łamali także postanowienia umów dotyczących złożenia broni. dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego dowódca obrony Lwowa generał Władysław Langner podpisał z dowództwem sowieckim kapitulację, przewidującą między innymi bezpieczny wymarsz żołnierzy Wojska Polskiego, w tym oficerów i policji w kierunku granicy z Rumunią. Po uprzednim złożeniu broni umowę tę strona sowiecka złamała, aresztując wszystkich i wywożąc ich w głąb Z S R R. Oficerowie uczestniczący w obronie Lwowa byli przetrzymywani w obozie starobielskim, a następnie w przeważającej większości zostali zamordowani przez N K W D w Charkowie i pochowani w dołach śmierci w Piatichatkach. Lwowscy policjanci zostali wymordowani ogniem karabinów maszynowych na szosie prowadzącej do Winnicy. Żołnierze Armii Czerwonej z premedytacją zamordowali też pod Sopoćkiniami dowódcę okręgu korpusu numer trzy w Grodnie generała Józefa Olszynę-Wilczyńskiego oraz jego adiutanta. Świadkami egzekucji generała i jego adiutanta strzałem w tył głowy była jego żona i kilkanaście towarzyszących jej osób. Generał Olszyna-Wilczyński pełnił jedynie funkcje administracyjne i nie, nie dowodził jakimkolwiek oddziała, oddziałami wojskowymi w czasie wojny. W ślad za oddziałami Armii Czerwonej posuwały się wojska i oddziały specjalne N K W D, dokonujące natychmiast masowych aresztowań elit lokalnych według przygotowanych uprzednio list proskrypcyjnych przy pomocy lokalnej agentury komunistycznej i zorganizowanych bojówek, tak zwana milicja ludowa.
Spraw, by symbole mogił tych, co życie oddali za Polskę. Od Workuty przez Norylsk po Sachalin. W narodowej pamięci zapewniły im trwanie. Opolskie tam cmentarze. Prosimy Cię, Panie.
Boże, co Sybirakom tym z bitwy pod Lenino i zwycięskiego boju o szczyt Monte Cassino, w ziemi ruskiej i włoskiej dał wieczne spoczywanie. Otwórz im wrota raju. Prosimy Cię, Panie. Spraw także, by już nigdy służalcza polityka nie zatajała faktów historii w podręcznikach, by znikło ze szkół polskich historii przekłamanie o prawd o Syberii. Prosimy Cię, Panie. Obroń nas przed najgorszym dziś z zagrożeń współczesnych, że wszystko warto sprzedać, wszystko dla dóbr doczesnych. Sprzedać wiarę i wolność za dóbr konsumowanie. Obroń nas przed tą klęską. Prosimy Cię, Panie. Nawet gdy zniknie groźba niewoli od sąsiadów, młodzi, wierni pamięci naszych ojców i dziadów, niech nowym pokoleniom przekażą to przesłanie. Strzec wolności i wiary. Prosimy Cię, Panie.
Moją rodzinną miejscowością i najpiękniejszym miejscem na ziemi, jakie zapamiętałem jako dziecko, była osada Popławce w powiecie grodnieńskim. Tu się urodziłam w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku. Tu również urodziła się trójka mego rodzeństwa. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku brat Stanisław, w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku jedyna moja siostra Klementyna, a w miesiącu wybuchu wojny w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku mój najmłodszy brat Mieczysław. Do dzisiaj mam w oczach nasz piękny rodzinny dom, murowany i obszerny, obsadzony prawie dookoła kwiatami, pachnącymi drzewami i dużą ilością różnorodnych drzew owocowych. Szczególnie pięknie było tu na wiosnę i w jesieni. Na podwórku stała staropolska studnia z żurawiem. Niedaleko domu mieliśmy spory staw, bogato zarybiony. Moje szczęśliwe dzieciństwo nie trwało długo. siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku po wkroczeniu Armii Czerwonej los naszej rodziny został przesądzony. Ojciec Hieronim Jatkowski, który walczył z bolszewikami w latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jako legionista marszałka Józefa Piłsudskiego, był osadnikiem wojskowym i aktywnym działaczem w Strzelcach. Po wkroczeniu Armii Sowieckiej w ślad za nią oddziałów N K W D we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku od roku został, od razu został aresztowany jako szczególnie niebezpieczny dla państwa sowieckiego. Został skazany wyrokiem Trybunału Wojskowego N K W D na karę ośmiu lat łagrów i znalazł się w Siedeinłagrze w okolicach Archangielska. Dom nasz jak gdyby opustoszał, pomimo że z sześcioosobowej rodziny ubyła tylko jedna osoba. Czekaliśmy z sąsiadami, co stanie się z nami, jaki czeka nas los. Upłynęło niewiele czasu od pierwszych aresztowań i mordów dokonywanych przez N K W D.
Gdy nadszedł pamiętny dla nas wszystkich wczesny ranek dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, załomotano kolbami karabinów w drzwi naszego domu. Zbudzeni ze snu, staliśmy przerażeni, odrętwieli ze strachu, a oni przewracali wszystko w domu do góry nogami. Przeprowadzali szczegółową rewizję, krzyczeli, aby wydać im schowaną broń. Przewracali meble i wyrzucali na podłogę książki, dokumenty i pamiątki rodzinne. Później rozkazali mamie, ażeby szybko zapakowała najpotrzebniejszą odzież dla nas małych dzieci. Wzięła trochę żywności i żebyśmy wszyscy wyszli przed dom. Wsadzono nas do stojących przed domem sań. Zawieziono nas do szkoły w miejscowości Hołynce, w której zrobiono punkt zbiorczy zsyłanych rodzin polskich. Cały dzień zwożono kolejne rodziny. Dopiero następnego dnia o świcie ruszyła do najbliższej stacji kolejowej w Brzostowicy długa kolumna sań eskortowanych przez uzbrojonych N K W dzistów. Stały tam już wagony towarowe, do których i nas załadowano. W naszym wagonie było już kilka rodzin wcześniej przywiezio-, przewiezionych. Udało nam się znaleźć kąt na pryczy z desek. Przez długi czas, w zasadzie aż do ruszenia transportu, słychać było głośny lament i płacz dzieci oraz jęki ludzi starszych i chorych. Wszechobecny płacz przeplatany był żarliwymi modlitwami i pieśniami religijnymi. Głównym elementem wagonu był mały żelazny piecyk na środku wagonu i trochę węgla przy nim. Na obu pryczach z dwóch stron leżało po kilka snopków słomy, a w rogu otwór w podłodze służący za ubikację. Małe okienka pod dachem okratowane były drutem kolczastym. Transport ruszył na wschód. W miarę oddalania się od polskich granic mróz i chłód stawały się coraz, stawał się coraz większy. Od czasu do czasu pociąg zatrzymywał się, wartownicy z hukiem otwierali zarygrowane drzwi. Do dzisiaj brzmią w moich uszach okrzyki wartowników. Poskariej, pobystriej, tri człowieka za wodoj. Ile dni jechaliśmy, tego, tego nie pamiętam, ale na pewno jechaliśmy bardzo długo. W końcu przywieziono nas do Ałtajskiego kraju, do tajgi, w krajuszyńskim rejonie. Nasz dwudziesty piąty specuczastok składał się z kilku baraków, zbudowanych z grubych sosnowych klocków, uszczelnionych mchem oraz z kilku niedużych drewnianych domów zajmowanych przez rosyjskie rodziny stanowiące załogę obozu. Już po dwóch dniach wszyscy dorośli Polacy zostali wysłani do pracy przy wyrębie tajgi i obróbce ściętych drzew w niedużym, prymitywnym tartaku. Przywiezionym zesłańcom kategorycznie zabroniono oddalać się od uchastka, którego naczelnikiem był Rosjanin Witoszkin. Po roku naszą rodzinę przydzielono na czterdziesty pierwszy uczastok w tym samym krajuszyńskim rejonie.
Tutaj dwudziestego czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku z głodu, wycieńczenia i ciężkiej ponad ludzkie siły pracy zmarła nasza czterdziestopięcioletnia mama, Antonina. Zostaliśmy sami, czworo małych dzieci. Cały ciężar opieki nad trojgiem młodszego ode mnie rodzeństwa spadł na barki jedenastoletniej dziewczynki, jaką wtedy byłam. Ostatnie słowa mojej mamy skierowane do mnie. Ty jesteś najstarsza, zaopiekuj się młodszym rodzeństwem. Pamiętam te słowa do dzisiaj. Przez całe życie starałam się zawsze być pomocną siostrze i obu braciom. Wspólnie z sąsiadami pochowaliśmy mamę na prowizorycznym cmentarzu pod lasem, w Brzastku, gdzie leżeli już inni polscy zesłańcy.
Zanim się pomodlimy, połóżmy kwiaty. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Módlmy się do Pana Boga naszego słowami Psalmu czterdziestego drugiego. Quia tu es Deus fortitudo mea.
Wszak Ty jesteś, o Boże, mocą moją.
Quare me repulisti et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus.
Czemu mnie odrzucasz i czemu smutny chodzę, gdy nieprzyjaciel mnie nęka?
Emitte lucem tuam et veritatem tuam.
Ześlij światłość swoją i prawdę swoją.
Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua.
Ześlij światłość swoją i prawdę swoją. One mnie poprowadzą i przewiodą na górę świętą Twoją, aż do przybytków Twoich.
Boże, wspomnij na wszystkie ofiary zbrodni sowieckich, Sybiraków, żołnierzy, wszystkich katowanych i pomordowanych, kobiety, mężczyzn, dzieci, obejmij ich swoim ciepłem i miłością. Nam żywym i pamiętającym pozwól, aby ból ran polskiej duszy pokierował nasze spojrzenia w Twoje nieskończone miłosierdzie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję bardzo Andrzejowi i Witkowi, bez których to spotkanie by się pewnie nie odbyło. I Wam wszystkim też dziękuję za przybycie. Cóż powiedzieć? Oby nigdy więcej. Dziękuję.